Witam Was na ostatnim odcinku. Rozpoczynaliśmy pracę z mapą myśli, z tą wizją dotyczącą życia. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, co z tego wyszło. W międzyczasie pracowałem. Jak widzicie, jesteśmy w kolejnym przepięknym miejscu. Zachód słońca. W takim miejscu rzeczywiście aż prosi się, żeby tworzyć mapy myśli. Zwróćcie uwagę, że tutaj już mam przygotowaną mapę myśli, nieskończoną, nad nią dalej pracuję. Tym razem dotyczącą karmienia cudu. Ciało, umysł i dusza. W jaki sposób ja chciałbym te trzy elementy karmić. Jak pamiętacie, ideą mapy myśli są te rozgałęzienia, czyli przypomina to trochę takie drzewo, gdzie odchodzą od siebie coraz to nowe gałązki, coraz to nowe gałązki. Przypominam, że zawsze piszemy wersalikami, czyli dużymi literami, główne elementy. Tak jak tutaj zdrowie, twórczość, relacje, tutaj jest dobrobyt, czas. To są te główne 6 elementów, na które ja chciałbym zwrócić uwagę. I potem każdy z tych elementów rozpisujemy na drobne, na przykład twórczość. I tutaj mam taki projekt AWOS związany z Akademią Samorozwoju, z klubami ASA. Mam program rekomendacyjny, ale również książki, również muzyka, również teatry. To są te dziedziny twórczości, które ja osobiście uprawiam i będę uprawiać. Zwróćcie uwagę na takie elementy jak rysunki. Bardzo ważny element mapy myśli. Chodzi o to, żeby to oddziaływało na prawą półkulę. Każdy rysunek, kolory mocno uruchamia prawą półkulę. Dzięki temu prawa i lewa półkula są teraz synchronizowane. I wartość takiej mapy myśli polega na tym, że w momencie, kiedy tylko na nią popatrzymy, od razu w umyśle wszystko jest widoczne. O wiele lepiej, gdybyśmy pisali to liniowo, tak klasycznie. Oczywiście każdy z tych elementów będzie jeszcze rozpisywany na drobniejsze. Kolejną zaletą takiej myśli jest to, mapy myśli jest to, że jeśli coś mi się przypomni, coś chcę, mogę zawsze dorysować kolejną odnogę, kolejną odnogę, kolejną odnogę. Taka mapa myśli powinna być powieszona w domu, w miejscu, w którym pracujecie, w którym przebywacie, aby karmić swój umysł cały czas tym, co chcecie w życiu osiągnąć. W takim miejscu jak to, tworzenie takiej mapy myśli ma wartość dodaną. Cała natura, energia natury, to wszystko sprzyja właśnie też również temu, aby nasz umysł lepiej pracował. I dzięki temu będziemy mogli karmić zarówno ciało, jak i umysł, jak i duszę. Życzę Wam w związku z tym cudowności w Waszym życiu. Do zobaczenia.